Oraz wafel. Rozmnażajcie się, róbcie kolejne tutaj maluchy. Stary, mamy kolejnego tutaj warchlaka, więc naprawdę całkiem spoko.
A jak one to robią?
Ej, nie wiem, stary, daję im marchewkę i one nagle, wiesz, jest ich więcej po prostu.
A...
Możesz ruszyć tyłek w końcu.
Ej, no przecież się ruszam, biegam naokoło!
Dobra, po pierwsze, ogarnij się, bo naprawdę ja nie będę tolerował twoich wrzasków, a po drugie, mieli wyglądają wręcz fenomenalnie.
No żartuję, Bert.
Z polotem i finezją. E, ja ro rozumiem, że...
A przez chwilkę niedobrze mi się zrobiło, ale nie wiem czemu.
Ja wiem, to było kaszlenie, bo ci się nie spodobało to, co powiedziałem, ale jeszcze raz to powiem, fenomenalnie z polotem i finezją wyglądają te abrowice.
Nie, no żartuję pięknie. Tak, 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 tak. Że bobowice.
A te abrowice, te klocki tylko trzeba...
Okej. Bobo... E, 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 co ty tu robisz?
Siema, co tam, byku? Jak się bawisz? Co tam, stary? A ty stary sobie tutaj łaży, co, co tam, stary, u ciebie? Jakie?
Sensia, e, powiem ci tylko tyle, że tak, jak, jak, jak niszczysz jakieś bloki nade mną, to pamiętaj o tym, że ja też tu słyszę.
Co? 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 <laughs> Czyli ty wiedziałeś, że ja cię podglądam?
E, tak, znaczy nie wiedziałem, że podglądasz, ale myślałem, że tak robisz.
Nie, no bez podglądania niewidzialności, ale dobrze, dobrze, przejdźmy do konkretów. Co ty robisz za tajną bazę w moich Abrowicach? Co?
E, magazyn chcę ci zrobić.
Co to ma być? Co to ma? Jak to mnie? Ja wiem, że ty chcesz...
Kto tym? Nie! Nie!
Chcesz mi zepsuć całe abro... I, i być cwaniaczkiem takim delikatnym, więc dobrze, dobrze, byczku, bardzo dobrze.
Dzięki. Jak prawdziwy warszawiak.
Bardzo dobrze, słuchajcie. Okej. <laughs> Okej, dobrze, to zabawne było akurat, całkiem zabawne.
Masz połowę, no.
Czy ty próbowałeś mi obrazić tuneliki, tak jak dla szczura trochę, ale
Porozbijane i z T N T.
porozwijane.
A, rozwijane, okej. Tak.
Dobra, więc teraz tak, słuchajcie, tutaj...
Rozwijane jak papier toaletowy, kiedy trzeba się podetrzeć.